Cześć, witajcie, z tej strony Zdzichu. Dzisiaj witam Was w kolejnym odcinku z numizmatyki, w którym zaprezentuję Wam już kolejny banknot z serii Wielcy Polacy. Tak jak już wcześniej wspominałem, cała seria jest według mnie wspaniale zaprojektowana pod względem estetycznym i po prostu wygląda, prezentuje się znakomicie, czego właśnie ten banknot może być doskonałym przykładem. Projekt pana Andrzeja naprawdę, naprawdę czapki z głów, przepiękny banknot. Ja uważam ten owy banknot za małe, powiedziałbym, dzieło sztuki. 10 000 złotych ze Stanisławem Wyspiańskim. Naprawdę bardzo dobrze przedstawia tego pana, który na owym banknocie się znajduje. Ponieważ Stanisław Wyspiański był człowiekiem wielu talentów, nawet już nie mówiąc o jego utalentowaniu malarskim, był znakomitym oczywiście malarzem, interesował się sztuką średniowiecza, sztuką starożytności, uwielbiał zwiedzać, rysować zabytki. Powiedziałbym, też był utalentowany pisarzem, tłumaczem, wydał wiele dramatów. Studiował w Paryżu, na którym dostał się ze względu na swój wielki talent na rzecz funduszy miasta Kraków, w którym owym się urodził w roku 1869, notabene w domu Jana Długosza, zaraz przy Wzgórzu Wawelskim. Utalentowany bardzo człowiek. Niestety jego dzieciństwo nie było takie łatwe, ponieważ w wieku 7 lat już osierocił swoją matkę. W roku 1880 mieszkał już u swojego wujostwa, ale naprawdę talentu przez to nie stracił. Dostał się na Paryż, może nie na jakąś fenomenalną uczelnię, ale naprawdę przez wiele lat w owym mieście mieszkał, gdzie zgłębiał wiele technik artystycznych, podróżował wiele po Europie, zwiedził wiele miast włoskich, francuskich oraz niemieckich. Fascynował się średniowiecznymi katedrami. Tak naprawdę uwielbiał katedry, te francuskie, gotyckie, niemiecko-romańskie. Zajmował się, powiedziałbym, może nie rekonstrukcją, ale po prostu modernizacją kościołów krakowskich. Projektował witraże, polichromie. Naprawdę był człowiekiem wielu, wielu talentów. Zmarł przedwcześnie w wieku zaledwie 37 lat, 38 lat w roku 1907 na syfilizm. Miał troje dzieci, z którego najmłodszy, chyba z tego co pamiętam Staś, zmarł w roku 1967.
Jego największe dzieła to oczywiście Wesele, bardzo słynny dramat. Miał wiele, wiele bardzo pięknych obrazów. Do perfekcji opanował technikę malowania olejnego. Człowiek wielu, wielu talentów, w największym skrócie. Był tak uparty, że w ostatnich latach życia, kiedy zmagał się z dosyć straszną chorobą, jaką jest syfilizm, umiał sobie przymocować do rąk drewna, żeby podtrzymywać je na sile. Kiedy stracił już czucie w rękach, nie mógł już malować, pisał dramaty, a raczej dyktował dramaty. Naprawdę człowiek bardzo, bardzo znamienity. Kolorystyka banknotu przepiękna, jak wiecie, zielony jest to mój jeden z ulubionych kolorów i ulubiony kolor, jaki może znajdować się na banknocie. Widzimy tutaj piękne połączenie koloru zielonego z różowym, co przedstawiają przede wszystkim owe kwiaty. Niestety botanikiem nie jestem, niestety, niestety, więc za bardzo się nie wypowiem, jakie to są kwiaty. No ale no widzicie, tak to się prezentuje. Jeśli oglądają jakieś kobiety, albo po prostu ktoś z Was interesuje się ową, <laughs> nie wiem czy botaniką, czy po prostu roślinami, to możecie mi napisać w komentarzu. Tutaj widzimy chyba róże. Banknot wydany w roku 1987 w obiegu był przez niespełna 10 lat do roku 1997, ponieważ pełnoprawnie banknoty nie można było już wymieniać przez denominację w roku 1990. No, denominacja zakończyła się dniem 1 sierpnia roku 1997 bądź 31 grudnia roku 1996. Ponieważ od roku 1995 przez 2 lata można było jeszcze płacić tymi nowymi złotówkami oraz tymi starymi i można było je normalnie wymieniać w banku, chociaż z tego co wiem do roku 2010 w każdym oddziałach Banku Narodowego Polskiego, w każdym oddziale można było jeszcze te stare złotówki wymieniać. Chociaż uważam, że te 10 tysięcy złotych wymienić na marną, mizerną dzisiejszą złotówkę to byłby grzech, chociażby nawet zostawić można było ten banknot sobie na pamiątkę. Widzimy tutaj pana Stanisława Staszica, przepraszam, wcześniej opowiadałem, pokazywałem wam banknot Stanisławem Staszicem, już mi się ci Stanisławie, Staszki mi się mylą. Portret, powiedziałbym, już takiego dojrzałego Stanisława Wyspiańskiego, myślę, że początek wieku XX. Niestety Iros oczywiście jak na czasy komunistyczne orzeł bez korony. Naprawdę przepiękny banknot, ale tył według mnie jeszcze bardziej zasługuje na uwagę. Jest przepiękny wręcz i pokazuje jedno z najcenniejszych dzieł olejnych pana Stanisława Wyspiańskiego, bo jest tutaj wkomponowany rysunek pana Stanisława Wyspiańskiego o nazwie Poranek na Plantach, tak, chyba coś takiego, ponieważ widzimy tutaj Planty, czyli park okalający Stare Miasto Krakowa, oraz widzimy tutaj Wawel, raczej mury Wawelu oraz cały kompleks zamkowy wraz z katedrą. Widzimy tutaj wieżę. Pewnie jakaś jesień, bo już nie ma liści. Chciałbym jeszcze wspomnieć, że niestety były to też dosyć ciężkie czasy dla Polaków i na pana Stanisława Wyspiańskiego, ponieważ codziennie rano za młodego i później spacerował oczywiście po Krakowie, budził się wręcz, bo mieszkał w domu pana Długosza, patrząc na piękny, ogromny zamek wawelski, kiedyś najwspanialszy zamek w Rzeczypospolitej, znajdujący się w stolicy wielkiego państwa polskiego. W jego czasach był marną, niestety, marnym budynkiem koszar wojsk austriackich. No nie okłamujmy się, Kraków może by był jednym z większych miast w Galicji, ale Galicja to było takie, powiedziałbym wręcz, no <laughs> trzeba by było użyć dosyć wulgarny zwrot, ale chyba się wstrzymamy, zadupie niestety cesarstwa austriacko-węgierskiego. Smutne, że kiedyś pełen ducha Wawel zamienił się w smętne wojskowe koszary. No ale cóż, dobrze, że dzisiaj jest piękną rezydencją, z pięknym muzeum i z piękną katedrą. Tak to się prezentuje. Przepiękny banknot, według mnie warto go mieć w kolekcji. Ja dałem za niego, żeby was nie skłamać, 2 czy 3 lata temu około 34, chyba 30 zł za niego dałem. Jest to stan pierwszy, rok 1987. Ponieważ jeszcze była druga seria z roku 1988. Kiedyś oglądałem nawet odcinek pana Hallaka, również słynnego dla mnie YouTube'a, bo oczywiście kiedyś bardzo, bardzo grałem w grę World of Tanks. On raz na jakiś czas wrzucał odcinki z numizmatyki, bodajże wrzucił ich około 40 i właśnie jednym z odcinków pokazywał swoje drobne nominały tych właśnie banknotów z serii Wielcy Polacy i właśnie mówił, że ten banknot po raz pierwszy zobaczył w portfelu swojej babci, która, nie wiem, notabene chyba emeryturę czy wypłatę dostała, ale raczej emeryturę, bo babcia wiadomo, emerytura. No to tak to się właśnie prezentowało i bardzo właśnie się zdziwił tymi ciekawymi i niespotykanymi wcześniej kolorami. Dobrze, myślę, że Temat został wyczerpany. Jeśli dotarliście do tego momentu, to bardzo Wam dziękuję za uwagę. Dzisiaj sobota, w końcu weekend. Planuję jakiś po prostu wypad na świeże powietrze, chociaż czasy ciężkie, ale trzeba się dotleniać. Nie wolno cały czas siedzieć w domu, ale oczywiście to moja subiektywna opinia. Dobrze, mi wypada już teraz pożyczyć Wam miłego dnia i zaprosić do kolejnych odcinków, czy to z numizmatyki, czy innych serii, które pojawią się na kanale już niebawem. Trzymajcie się, cześć!